Dzień dobry. Witam cały KryptoGang. W dzisiejszym odcinku Musk, polskie złoto, ostrzeżenia NATO, złoty krzyż na XRP. A więc zaczynamy. System płatności Muska X-Money uruchamia się w tym roku. Czy kryptowaluty będą dozwolone? Właśnie otrzymaliśmy potwierdzenie, że w 2025 roku Musk uruchomi X-Money, system płatności zaprojektowany, aby przekształcić X, wcześniej znany jako Twitter, w aplikację do wszystkiego. Tego rodzaju aplikacja łączy media społecznościowe, płatności i być może kryptowaluty w jednym chaotycznym, a może zmieniającym świat eksperymencie. Jeśli ktokolwiek może to zrealizować, to Elon, kochaj go lub nienawidź. Pytanie teraz brzmi, czy kryptowaluty w końcu dostaną swoje miejsce przy stole? Linda Yaccarino ogłosiła to w Sylwestra. Ogłosiła również dodatkowe funkcje, takie jak XTV i Grok AI Elona, aby dopełnić fantazję aplikacji All-in-One. Miliard użytkowników i jeden znak dolara. Więc X osiągnęło miliard użytkowników w grudniu. Sam Elon to potwierdził, chociaż tylko około 40% z nich jest naprawdę aktywnych, głównie podczas dużych wydarzeń. Mimo to, miliard to nie żart. To ogromna baza dla systemu płatności, zwłaszcza takiego, który Elon pozycjonuje jako potencjalnego rywala dla WeChat. Jeśli nie jesteś zaznajomiony, WeChat dominuje w Chinach, pozwalając użytkownikom robić wszystko, od wiadomości, przez zakupy, po przesyłanie pieniędzy, wszystko bez opuszczania aplikacji. Elon od lat przygląda się temu modelowi. Pierwsza wielka wskazówka, że X-Money jest w trakcie realizacji, pojawiła się w listopadzie, gdy tajemniczo na profilu Joe Regane pojawił się ikona znaku dolara. Ale nie zapominajmy o licencjonowaniu. X-Payments uzyskało licencję na przesyłanie pieniędzy w 33 stanach USA, co jest kluczowym krokiem do legalnego działania. Ale Nowy Jork, finansowa stolica Ameryki, wciąż stanowi problem. Bez licencji tam X-Money nie będzie mogło działać w jednym z największych rynków finansowych na świecie. Karta kryptowalutowa. Teraz przejdźmy do najciekawszej części – kryptowaluty. Czy Elon pozwoli, aby X-Money obsługiwało kryptowaluty? To pytanie za $1 000 000, a wszystkie znaki wskazują na zdecydowane prawdopodobnie. Elon zawsze miał słabość do bitcoina i dogecoina, więc jeśli podłączy do systemu kryptowaluty, prawdopodobnie będzie to jedna z nich. To tyle na temat, co zamierza zrobić Elon, a następny temat to bitcoinowa rewolucja w Polsce. Co zmieniają nowe inicjatywy? W ostatnich miesiącach na całym świecie, a szczególnie w USA, Niemczech i Hongkongu, trwa intensywna debata na temat wprowadzenia rezerw kryptowalutowych. W Polsce również pojawiają się głosy na rzecz tego innowacyjnego podejścia. Sławomir Mentzen, lider Konfederacji i kandydat na prezydenta, ogłosił swoje ambicje dotyczące stworzenia kryptowalutowej rezerwy.
Jednak czy ma on szansę na realne wprowadzenie zmian w polskiej polityce? Mentzen, na czołowej pozycji w Konfederacji, stara się zjednoczyć narodowców i liberałów. Mimo jego wysiłków, sojusz ten ma zbyt mało posłów w Sejmie, aby wprowadzić jakiekolwiek znaczące zmiany. Jego propozycja dotycząca rezerwy kryptowalutowej jest częścią szerszej wizji modernizacji polskiego systemu finansowego, ale czy jest realistyczna w obliczu obecnej sytuacji politycznej? W odpowiedzi na zapytanie dziennika Gazeta Prawna, NBP pod kierownictwem Adama Glapińskiego stanowczo odmówił zakupu bitcoinów. Argumentacja banku opiera się na rzekomej niskiej płynności rynku kryptowalut, co budzi wątpliwości wśród inwestorów. W dobie rosnącego zainteresowania kryptowalutami takie stanowisko wydaje się być nieadekwatne i może świadczyć o braku zrozumienia dla dynamicznie rozwijającego się rynku. Polska, w przeciwieństwie do Hongkongu czy USA, wydaje się być w tyle w kwestii adaptacji kryptowalut. Mimo że pojawiają się inicjatywy, takie jak te proponowane przez Mentzena, brak stabilnej większości w Sejmie oraz negatywne stanowisko NBP sprawiają, że przyszłość kryptowalut w Polsce pozostaje niepewna. Czy bitcoinowa rewolucja przyjdzie z innej strony? Czas pokaże, ale na razie Polska wydaje się być zamknięta na innowacje w tej dziedzinie. Narodowy Bank Polski zwiększa rezerwy złota. Kluczowe informacje i znaczenie złota w walce z inflacją. NBP do końca września ubiegłego roku zakupił 42 tony złota, co czyni go liderem wśród banków centralnych na świecie w zakresie zakupów tego kruszcu w bieżącym roku. Według raportu, powołującego się na dane World Gold, zakupy netto banków centralnych w trzecim kwartale 2024 roku wyniosły 186 ton, co łącznie od początku roku daje niecałe 700 ton. To mniej niż w 2023 roku, ale zgodne z trendem z 2022 roku. NBP rozpoczął zwiększanie rezerw złota w połowie 2019 roku, kiedy to skokowo podwyższył zasoby do ponad 7 uncji. Bank Centralny planuje zwiększyć udział złota w całkowitych rezerwach walutowych do 20% do 2025 roku. Znaczenie złota w walce z inflacją. Złoto od wieków uznawane jest za bezpieczną przystań w czasach niepewności gospodarczej. Jego znaczenie w kontekście inflacji jest szczególnie istotne. Złoto ma tendencję do zachowywania wartości w obliczu rosnącej inflacji. W przeciwieństwie do walut, które mogą tracić na wartości w wyniku polityki monetarnej, złoto często zyskuje na wartości. Włączenie złota do rezerw walutowych pozwala na dywersyfikację portfela inwestycyjnego, co może zmniejszyć ryzyko związane z innymi aktywami. Duże rezerwy złota zwiększają wiarygodność kraju na arenie międzynarodowej. Jak zauważył przedstawiciel NBP, kraj z solidnymi rezerwami, w tym dużą częścią w złocie, staje się bardziej atrakcyjny dla inwestorów. Zwiększenie rezerw złota przez NBP jest krokiem w stronę większej stabilności finansowej i zabezpieczenia przed inflacją, co może przynieść korzyści zarówno dla gospodarki, jak i dla inwestorów.
Holandia przygotowuje się na kryzysy. Oto odpowiedź na apel NATO. W obliczu rosnących zagrożeń, NATO wezwało państwa członkowskie do przestawienia się na styl myślenia w razie w. Holandia jako pierwsza zareagowała na te ostrzeżenia, wprowadzając program przygotowawczy mający na celu zapewnienie funkcjonowania kraju w sytuacjach kryzysowych, takich jak konflikty zbrojne, cyberataki, blackouty czy katastrofy naturalne. Holenderskie władze, we współpracy z sektorem handlowym, rozpoczęły działania mające na celu przystosowanie sklepów do pracy w trudnych warunkach. Wybrane placówki zostaną uznane za niezbędne i będą musiały zachować zdolność operacyjną nawet podczas długotrwałych sytuacji awaryjnych. Program przygotowawczy koncentruje się na trzech głównych zagrożeniach. Masowa awaria prądu, katastrofa klimatyczna, konflikt zbrojny. Zaangażowane w projekt są kluczowe instytucje państwowe, takie jak Ministerstwo Gospodarki, Ministerstwo Obrony oraz Koordynator do spraw zwalczania terroryzmu i bezpieczeństwa. Wspólnie z sektorem handlowym opracowywane są szczegółowe scenariusze awaryjne. Słowa szefa NATO wywołały znaczną reakcję wśród obywateli Holandii. W artykule podano, że zamówienia w sklepach z artykułami pierwszej potrzeby wzrosły dziesięciokrotnie. Czerwony Krzyż odnotowuje zwiększoną liczbę zapytań dotyczących przygotowań na sytuacje kryzysowe, a Holenderskie Stowarzyszenie Bankowe zaleca trzymanie zapasu gotówki w domach. Branża handlowa podkreśla, że już podczas rzekomej pandemii udowodniła swoją zdolność do szybkiego reagowania na sytuacje kryzysowe. Obecne przygotowania koncentrują się jednak na znacznie dłuższych okresach zagrożenia, co wymaga kompleksowych rozwiązań logistycznych i organizacyjnych. Holandia poważnie traktuje ostrzeżenia NATO i podejmuje konkretne działania, aby zabezpieczyć funkcjonowanie kraju w sytuacjach kryzysowych. Program przygotowawczy ma na celu nie tylko ochronę przed ewentualnym konfliktem zbrojnym, ale także zapewnienie bezpieczeństwa obywateli w obliczu cyberataków, blackoutów oraz katastrof naturalnych. Działania te pokazują, jak ważne jest przygotowanie na różne scenariusze, które mogą wpłynąć na życie społeczeństwa. Złoty krzyż na XRP. Moneta po $4 już niedługo. W ostatnich dniach na rynku XRP pojawiły się istotne sygnały, które mogą wskazywać na zbliżający się wzrost wartości tej kryptowaluty. Analizując aktualną sytuację, warto zwrócić uwagę na kilka kluczowych aspektów, które mogą wpłynąć na przyszłość XRP. Złoty krzyż to techniczny sygnał, który pojawia się, gdy krótkoterminowa średnia krocząca, na przykład 50-dniowa, przecina długoterminową średnią kroczącą, na przykład 200-dniową, od dołu. Taki układ często zwiastuje dalszy wzrost ceny.
Na wykresach XRP można zauważyć, że ten sygnał pojawił się w ostatnich dniach, co może sugerować, że inwestorzy powinni być optymistyczni co do przyszłych ruchów cenowych. Na wykresach XRP można zauważyć kilka kluczowych wzorów, które mogą sugerować przyszłe ruchy cenowe. Obecnie na wykresie XRP można zaobserwować formację trójkąta, która sugeruje zacieśnianie się cen. Tego typu formacje często kończą się silnym ruchem w kierunku wiodącym, co może być korzystne dla inwestorów. XRP znajduje się w interesującym momencie na rynku z pojawieniem się Złotego Krzyża, co może wskazywać na dalszy wzrost wartości. Kluczowe poziomy wsparcia i oporu oraz formacje na wykresach sugerują, że XRP może wkrótce osiągnąć cenę 4 dolary. Inwestorzy powinni jednak zachować ostrożność i monitorować sytuację, aby podejmować świadome decyzje inwestycyjne. Aktualna cena ponad 2,40 dolara. Analiza techniczna. XRP również zmaga się z niestabilnością. Po ostatnich wzrostach cena zaczęła spadać, co może być wynikiem ogólnych trendów rynkowych oraz niepewności związanej z regulacjami. Kluczowe poziomy wsparcia znajdują się w okolicach 2 dolarów, a opór na poziomie 2,5 dolara. W przypadku dalszych spadków inwestorzy mogą obserwować poziomy 1,80 dolara jako potencjalne wsparcie. Z wykresów wynika, że raczej w dłuższej perspektywie XRP wystrzeli do góry. Ethereum ETH. Aktualna cena około 3600 dolarów, przybliżona wartość. Analiza techniczna. Ethereum, podobnie jak inne kryptowaluty, jest w okresie konsolidacji. Ostatnie analizy wskazują na możliwość dalszych spadków, jeśli cena nie utrzyma się powyżej poziomu 3500 dolarów. W przypadku kontynuacji trendu spadkowego, kluczowe wsparcie może znajdować się w okolicach 3000. Wzrosty mogą być ograniczone przez opór na poziomie 3800 dolarów. Tak więc tyle na dzisiaj. Do następnego.